Cześć, jest dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego i teraz jest pierwszy śnieg. Zobaczcie, jaki biały, puszysty. No i y, tutaj aż woda zamarzła, bo tutaj była woda i tutaj są kamienie, takie fajne bąbelki są. Chodź, Natalia. Ale coś. Ej! O, nie trafiłam. O. Dawaj kulkę. O. Bardzo zimno, więc się dobrze ubraliśmy. Ładne lampki mamy, kolorowe, tata wczoraj zawieszał. I ym, te nasze tuje, takie małe, wyglądają jak mini choineczki. No to wesołych świąt!